Cześć, witajcie. Słuchajcie, jestem w parku. Przed chwilą to był pan, który próbował psu wytłumaczyć, żeby się zachował normalnie i przestał ganiać jak wariat. I robił to tak jak ja teraz do was mówię. Tak, bo pies to zrozumie. Mhm. Pies to zrozumie, jak się do niego będzie takim racjonalnym głosem mówiło, przemawiało. No ciekawa sprawa. Ten pan na pewno jest normalny, nie ma diagnozy żadnej i tak dalej, ale w ten sposób przemawia do psa, który szans nie ma, żeby to zrozumiał. Ale proszę bardzo, to jest normalne, bo to jest dosyć często popularne i w ten sposób się ludzie zachowują. A do czego Was chciałem zachęcić? Chciałem Was zachęcić do modlitwy o uwolnienie. Tak, zarówno samego siebie. Wiecie, to jest takie moje doświadczenie ostatniego czasu. Ja z dużego bagna wyszedłem tak naprawdę stawiając opór po prostu. Czasem się modliłem, jak mnie ktoś prosił o modlitwę, to się o kogoś tam modliłem, o uwolnienie i tak dalej, o was się modliłem, o tutaj słuchacze i tak dalej. Więc to jedno, no jest coś takiego jak modlitwa o uwolnienie, to mnie ktoś prosi, no to się modlę, nie? Więc to jest jedno. Tutaj się o takiego jednego brata modliłem, też mnie prosił o to, to się modliłem, o kogoś się tam modliłem, to mnie prosi, to się modlę, nie? No, ale nie do końca tak o siebie się modliłem o uwolnienie. Ja się przylgnąłem tego fragmentu. Postawcie się diabłu, tak? Przeciwstawcie się diabłu, a on odejdzie. Przylgnąłem się tego fragmentu i przeciwstawiałem się. I wyszedłem z wielkiego bagna, jak tutaj widzicie. Coś, co się nazywało schizofrenią, coś, co traciłem rozum, wiecie, i tak dalej. Zacząłem się temu przeciwstawiać, zacząłem iść za Bogiem i to odchodziło po prostu. Uwielbienie działało, jak się modliłem, śpiewałem. Uwielbienie dla Boga działało stawianie oporu. Ale to jest jeden aspekt taki, tak naprawdę, może dwa aspekty, nie? Takie, czyli bliskość Boga, bo w uwielbieniu się zbliżamy do Boga i zły odchodzi, i przeciwstawianie się, i on też wtedy odchodzi. A jest jeszcze trzecia rzecz, jest jeszcze modlitwa o uwolnienie. W sensie tak naprawdę modlitwa o uwolnienie, to nazywam modlitwa o uwolnienie, a czasem to jest po prostu rozkaz do diabła, że ma odejść, nie? I tak robił Jezus po prostu. W ten sposób działał Jezus. W ten sposób działał Jezus. Jak czytamy Biblię, to tam mamy na przykład w tego Gerazeńczyka, to mamy po prostu wprost, Jezus powiedział, co ma ten diabeł zrobić, nie? Wcześniej też tam było uwolnienie. Jakiś tam duch mówił przez kogoś, o wiem, ty jesteś święty Boży i tak dalej. Jezus kazał mu wyjść, szarpnęło tego człowieka i ten zły duch wyszedł po prostu, nie?
I w naszym życiu też mamy często z czymś takim związania. My to w współczesnym świecie się to nazywa nieświadomością, nazywa się to wewnętrznym głosem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jak to się przechodzi już w bardziej taki fizyczny głos, to się jeszcze nazywa po prostu schizofrenią i tak dalej, ale w praktyce dzisiaj na moją normalność, więc pytanie normalnie, czyli jak? W mojej normalności to są demony. Tak, w mojej normalności coś, co działa przeciw tobie, to są demony. Ja mam dużo jeszcze takich myśli, no wręcz mogę powiedzieć, że nie moich, bo ja chcę inaczej, a jednak nie mogę czegoś zrobić, bo jest inaczej. Mam jakąś blokadę, nie? I zacząłem, posłuchajcie, ostatnimi czasy identyfikować jako właśnie nie moje myśli. Skoro ja zdecydowałem inaczej, postanowiłem decyzję jakąś robić, coś w życiu i tak dalej, a nie mogę tego robić, bo te myśli mnie blokują, różne dziwne, nie? Coś tu jest nie tak, nie? Mówię, dawniej myślałem, że to jest jakaś nieświadomość, nie? A teraz zacząłem temu aktywnie się przeciwdziałać, po prostu wyrzucać tego, kto stoi za tymi myślami, bo skoro to nie ja, no to kto? Skoro ja chcę inaczej, a nie mogę robić jak chcę, to kto mnie blokuje, nie? Ja przez lata, mówię, zacząłem wierzyć w nieświadomość, nie? W sensie to, co psychoanaliza mówi, że istnieje ta freudowska nieświadomość, nie? I tak dalej, więc przez lata wierzyłem, że to to. A dzisiaj, wiecie, tu na kanale doszedłem do wniosku, że to nie jest to. To nie jest to, bo to się pojawia w przeciwnych takich momentach, wraca i to się inaczej odczuwa, nie? To się nie odczuwa jak swoje myśli. A to się nie odczuwa jak swoje myśli i to jest coś innego. To jest coś innego. Wiadomo, nasze myśli już często podążyły tym torem, moje myśli już często podążyły tym torem i to jest taka twierdza nie do zbicia. Mi się wydawało, że nie do zbicia, ale wiem, że to jest do zbicia. Wystarczy tak naprawdę sobie zrobić nowe nawyki, a tym nowym nawykiem jest słuchanie Boga i iście za Jego głosem. Więc to jest do zbicia. Nawyki trochę trwają, zanim się zrobi. Jak to wam mówiłem, żeby się te nawet nowe neurony w mózgu zrobiły połączenia, to co najmniej 21 dni trzeba mieć na to, żeby jakaś nowa myśl zakwitła, że tak powiem. Tak zakwitła fizycznie wręcz. Więc wszystkie nowe nawyki, wszystkie nowe zwyczaje i tak dalej wprowadzamy trochę dłużej niż jeden dzień. Więc jeśli na przykład chcesz iść za Bogiem, chcesz słuchać Boga i tak dalej, to owszem, to jest to decyzja jednorazowa, nie? Nawrócić się, ale później przemiana umysłu, no to już jest praca. To już jest praca i ona czasem trwa po prostu.
Okej, to tyle jak u mnie to działa. Więc ja się po prostu zwyczajnie jak widzę, że jakaś myśl mnie blokuje, to albo mówię, idę do Boga, zaczynam się modlić, zaczynam rozmawiać z Bogiem, przybliżać się do Boga i wiem, że wtedy to odchodzi czasami. Albo uwielbienie, to co mówiłem, albo dawniej stawiałem opór, ale właśnie ten stawianie oporu takie bierne po prostu mnie już zaczęło trochę mierzić, bo to trochę trwa niestety. Pamiętacie, mówiłem Wam, że miałem ten lęk, że nie mogłem wchodzić do samochodu, w sensie przed jazdą samochodem miałem stuprocentowe przekonanie, że ja nie umiem jeździć. Po prostu, nie? Że ja nie umiem jeździć, ja nie dam rady, ja nie umiem, nie. Mam kluczyki, mam prawo jazdy, mam ten, mam samochód, nie? Ale że ja nie umiem. No i tak, wiecie, no ale tak mi się nieracjonalnie to wydawało. Z jednej strony ta myśl, że nie umiem, a z drugiej, no, że idę do tego, że mam samochód, mam kluczyki, mam prawo jazdy, więc coś mi jednak dał to prawo jazdy, nie? Więc wybrałem te kluczyki do ręki, szedłem, zjeżdżałem windą, nie? I wchodziłem do tego samochodu i myślałem, no dalej nie umiem, no ale już siedzę, nie? No to może załączę ten silnik. Załączałem, jechałem, nie? Jadę tym samochodem, dalej stuprocentowo przekonanie, że nie umiem. Tak jak teraz jestem stuprocentowo przekonany, że tu siedzę na ławce, nie? I do Was mówię, nagrywam, nie? No tak wtedy byłem stuprocentowo przekonany, że ja nie umiem jeździć tym samochodem, nie? I skąd ta myśl, nie? Po prostu, nie? No psychoanaliza powiedziała, że to gdzieś tak wewnętrzny konflikt, nie? Ja tak dawniej wierzyłem po prostu, ale to nie dało żadnego rozwiązania, że wiesz, że to jest jakiś wewnętrzny konflikt i nawet jak dojdzie do tych wewnętrznych konfliktów, to one są tak przedziwne, te wewnętrzne konflikty tak się pojawiają i tak dalej, to jest coś inaczej, to jest coś inaczej, więc nawet racjonalnym myśleniem, jak wam ostatnio mówiłem na tu kanale, jeden psychoterapeuta doszedł do wniosku, że to są jakieś złe osobowości, jakieś demoniczne postacie upadłe, które są przeciwko człowiekowi, więc jeśli nawet racjonalnym myśleniem można do tego dojść, to tym bardziej biblijnym myśleniem, kiedy takie głosy są traktowane jako głosy demona. A więc potraktujmy to jako głos złego i nie tylko stawiajmy temu opór, jak ja robiłem, bo ja stawiałem opór, po prostu wsiadałem w samochód i jechałem, czyli stawiałem opór, po prostu nie dałem się sparaliżować tym głosom. Ale jeszcze teraz, mówię ostatnio, zacząłem aktywnie się modlić o uwolnienie. W Polsce takie modlitwy są prowadzone przez misję Petra, są w Kielcach czasami i w Krotoszynie są stale powtarzane takie spotkania uwolnieniowe, to wiem, przez Janusza Lindnera. A my tutaj chcieliśmy założyć taką małą grupkę na Discordzie dla osób, które potrzebują tego uwolnienia. Tak. Więc zapraszam. Jeśli czujesz, że coś Cię w życiu blokuje, coś Ci w życiu gada do głowy, nie tak, coś Cię chce zniszczyć, coś w czymś masz lęki takie paraliżujące i one są przeciwko Twojej decyzji.
To tak wygląda mniej więcej zniewolenie, że coś jest przeciwko... Poczekaj. Okej, przepraszam. Że coś jest przeciwko twojej decyzji. Ty podjąłeś jakąś wolę. Na przykład podjąłeś wolę dołączenia się do wspólnoty, a w tej wspólnocie po prostu przychodzisz i takie cię lęki ogarniają, że po prostu masakra. Czy wszystkie myśli przeciwne temu, oceniasz wszystkich i tak dalej. To jedno z zniewoleń typowych. Mówię, czasem to ktoś do mnie dzwoni, mnie prosi, żebym się modlił o uwolnienie. Ja się modliłem, to fakt, ale jakoś tak przyznaję się szczerze, że o siebie się też tak za bardzo nie modliłem. Ja zawsze stawiałem opór po prostu i sobie myślałem, zawsze tłumaczyłem tym osobom też, żeby stawiały opór i robiły coś na przekór, a to odejdzie, nie? Ale mam trochę wrażenie czasami, że to jest taka mozolna praca. Mozolna praca, że trochę aktywniej tak naprawdę zaczynają działać słowa. No bo jak my się uczymy? My się uczymy, wiecie, ta rzeczywistość, o której my się tu obudziliśmy w Polsce, no to była tak naprawdę stworzona słowami. Słowami ktoś stworzył, że ewolucja jest prawdziwa. Chociaż nie jest prawdziwa. Ale to było wszystko słowami stworzone po prostu. Zapisane w książkach, w słowach, no słowa, po prostu słowa. Powtarzane słowa, powtarzane słowa w kółko, nie? Które były kłamstwem, które były zwiedzeniem, stały się gdzieś w naszych głowach prawdą. Więc wiemy, że słowa działają. Więc was chciałem zaprosić, słuchajcie, na Discord. To jest taki kanał. Jeszcze za bardzo tego nie umiem obsługiwać, więc nie wiemy, jak to wyjdzie, ale takie wstępne spotkanie właśnie, gdzie będziemy się modlić o uwolnienie. Planuję z takim bratem ze zboru Rafałem zrobić na Discordzie. Mam nadzieję, że on to będzie bardziej prowadził niż ja, bo się tam się zgłosił do chęci do czegoś takiego. Więc Was tam zapraszam. Dam tu linka pod nagraniem. No, to tyle na razie. Dam linka pod nagraniem do tego kanału Discorda i tam już jakieś szczegóły, kiedy, co i jak będziemy ustalać. Ale chyba w czwartki o 18 tak wstępnie. Bardziej coś przełożę. Właśnie będziemy się tak modlić o uwolnienie tego, tych, kto przyjdzie, nie? O uwolnienie tego, kto przyjdzie z różnych rzeczy, zniewoleń. Mówię, bo to jest coś, to są zniewolenia. Jak się coś chce zrobić i coś cię blokuje, to to jest zniewolenie. Możesz to potraktować jako... Możesz to potraktować, wiecie, ale nawet tak naprawdę, nawet psychoanaliza gdzieś, chcąc nie chcąc, zaczęła to nazywać, jak się poczyta różne artykuły, zaczęła to nazywać demonami przeszłości. Dosłownie, nie? Ale my zaczęliśmy to traktować jako nie tyle demony przeszłości, w sensie myśli jakieś z przeszłości, co po prostu kogoś, kto cię rzeczywiście dręczy. Kogoś, kto zakotwiczył się w twoich wspomnieniach, kogoś, kto cię obwinia, kogoś, kto i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A w Chrystusie mamy mieć wolność. Więc jeśli się nawróciłeś, jeśli wyznałeś Jezusa Panem i Zbawicielem, To powinieneś mieć wolność. Prędzej czy później powinna przyjść wolność. Powinna przyjść totalna wolność, totalne uwolnienie. I to przyjdzie. To przyjdzie. W Chrystusie jest wolność i w Chrystusie, wiecie, jak Jezus wskrzesił Łazarza, to on wskrzesił Łazarza, tak? Ale do ludzi powiedział, odwiążcie go, nie? W sensie jest coś takiego, że nawet po nawróceniu ludzie mogą być cały czas związani różnymi dziwnymi rzeczami, nie? Różnymi dziwnymi rzeczami i tak Bóg powoli uwalnia. Sam to u siebie przecież doświadczyłem. Sam to u siebie doświadczyłem. No, więc tak to wygląda. Więc zachęcam Was zarówno do modlenia się o uwolnienie samego siebie, po prostu iść precz, ty, który do mnie mówisz to i to w imieniu Jezusa, nie? Prosta modlitwa dla mnie. To jest jedno, a jak chcecie, żeby się ktoś o Was pomodlił, no to Was zapraszam na ten kanał Discordowy. Tam po prostu będzie coś takiego. Okej, trzymajcie się, miłego dnia. Wyjdźcie gdzieś na pole, bo przepraszam, na dwór u Was, nie? W zależności gdzie jesteście. Bo ładnie jest. No, hej.